Jak widzicie, jest piękny, słoneczny poniedziałkowy poranek. A co normalnie ludzie robią w poniedziałkowy poranek? No idą na rower, więc dzisiaj mam do zrobienia 80 km, z czego 56 km do Krynicy Morskiej, gdzie planuję nocować. Następnie w stronę granicy z ruskimi mam jakieś 15 km. Zobaczę, jak daleko uda mi się podjechać. Nie chcę się tam jakoś narażać. No i potem wrócę do tej Krynicy. Także zobaczę, jestem ciekaw, jak to tam wszystko wygląda. Pozdro. Także moja taka skromna rada, w życiu trzeba być rozsądnym, ale tylko trochę. Kurczę, właśnie zauważyłem, że jeżdżę z taką dziurą w dupie. Ja pierdzielę, ale przypał. No nic nie zrobię. <laughs> No dobra. Trzeci dzień wycieczki, z czego drugi dzień na rowerze. Właśnie wyjeżdżam z tego Gdańska. Ten wyjazd pewnie się będzie ciągnął przez kilkanaście kilometrów, bo to jedno z największych miast w Polsce. No ale przy okazji można jeszcze coś tutaj pozwiedzać po drodze. No to wio. Sobiszewo 11 km, a Sobiszewo, z tego co się orientuję, jest na wyspie Sobieszewskiej, na której też jeszcze nigdy nie byłem. Także myślę, że warto tam pojechać. A teraz jadę jakimś tunelem pod autostradą A1, bo tutaj się zaczyna krajowa A1. Zmiana nawierzchni, prawilna masa bitumiczna.
Łączny dystans 3,22 km.
Rogatka zamknięta. Jakaś lokomotywka przejechała, więc mam nadzieję, że się otworzy zaraz. No otwieraj się, no. No otwieraj się, ty szlabanie jeden, no. Rach, ciach, ciach.
No i zawsze tak jest, pewnie miliard pociągów jeszcze przejedzie.
I like cheese, but I can't digest this shit. I'm on the loo in the middle of Washington.
Kolejna ekscytująca rzecz, kolejna zmiana nawierzchni na taką brukową kostkę, ale jedzie się nawet fajnie po czymś takim. O, przejazdowo. No i dokładnie, no to jest tylko po to, żeby przez to badziewie przejechać jak najszybciej. Sobieszewo 6,5, Świbno 13. A to jest jakiś szlak numer 9. Podejrzewam, że to jest odnoga słynnej R10.
These are some of the things I can't eat. It's yogurt, milk, and cheese that makes me shit. I cannot not have nothing, yo. But when I eat dairy, my bowels do flow. Uh-oh, I think I shit myself.
Bogatka. A ja już jestem w słynnej Wiślince, o której nikt nie słyszał. I to właśnie w Wiślince będę przekraczać Wisłę. Także to będzie na pewno ekscytująca przygoda. Pą, titi, pą, titi, pą, titi, pą. Trzeba. No i takie wycieczki to ja rozumiem. No to są niezłe jaja, bo 15 km wcześniej wyjechałem z Gdańska, po czym dojechałem do Gdańska. Śmieszna sprawa. A przede mną martwa Wisła, czyli najdłuższy ściek w Polsce. Podobno ściek ten zawiera całą tablicę Mendelejewa, oprócz tlenu i wodoru. Także po wyjeździe z Gdańska zrobiłem 15 km i wróciłem do Gdańska. Fucking logic.
My robimy te manewry tu, robimy to na węch, robimy to na słuch.
Jestem sobie pod Żabką. Kupiłem jakieś piwo, jakieś pieczywko i pierwszy raz spotykam się ze stacją naprawy rowerów. Także jestem na terenie Wyspy Sobieszewskiej. Tutaj mam kolejny znak do Świbna 6 km. Bardzo ciekawy i że to jeszcze to jest Gdańsk, to jest jakiś fenomen. Tak w skrócie ta trasa, którą do tej pory przejechałem, wygląda w ten sposób, że wyjeżdżając z Gdańska minąłem jakieś trzy mniejsze miasteczka, wioseczki, po czym wjeżdżając na Wyspę Sobieszewską wjeżdżam jednocześnie z powrotem do Gdańska. Taka sytuacja.
Taka sytuacja, nie?
O, a przede mną jakaś gangsterka idzie.
I have some ice cream, man.
He cannot digest the lactose, these are just the facts. He cannot digest the lactose, these are just the facts. He cannot digest the lactose, these are just the facts. He cannot digest the lactose, these are just the facts.
Pass all these terrible things, yeah. I pocket ball with the balls with attack. I gotta walk and I walk again. Attack. I build it up and I'm up, break down, down. Stop putting down, I'm in the time, yeah.
Miejscowość Mikoszewo. A w Mikoszewie kupiłem sobie magnesik. Na spontanie taka sytuacja.
Taka sytuacja, nie?
To jest taka rowerówka po szutrze. Mogłem wybrać też jazdę drogą publiczną, ale stwierdziłem, że jeżeli to jest jedyna rowerówka, no to musi być dobrej jakości. No i widać, że jest rozjeżdżona. Także powinno się dosyć fajnie tędy jechać. Także wyjeżdżam z Mikoszewa i jadę w kierunku miejscowości Jantar. Po mojej prawej stronie za tym lasem płynie Wisła, przez którą płynąłem promem. W ogóle nie miałem pojęcia, że będę płynąć jakimś promem. A tu taka niespodzianka. Całkiem przyjemna, mimo tego, że skasowali mnie piątaka za to.
To daj piątaka.
Dzień dobry, czy to noclegi Bożenka?
O Boże, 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 Bożenko!
To ja bym poprosił o rezerwację na dzisiaj. Tak, na jedną dobę. Mhm. Tak, odpowiadam. I czy to można całość na miejscu, czy jakąś przedpłatę robić? Tak? Dobrze. No to w takim razie dziękuję. Do zobaczenia. No dobra. Stegna 9,5, Junoszyno 6,5, Jantar 3,5. Czyli najpierw Jantar, potem Junoszyno i
Stegna.
najlepszy odcinek R10 w Polsce. No najlepszy.
Jestem już w miejscowości Jantar. Minąłem troszkę bokiem, bo to jest tutaj po prawej stronie. Ścieżka leci trochę poboczem, a do miejscowości pozostało mi 1,5 kilometra, więc jakieś 5 minut jazdy.
Stegna.
No i tam będę chciał sobie zjechać do tego miasteczka, zobaczyć, co tam jest, no bo o Stegnie trochę słyszałem, więc to nie jest aż taka mała mieścina. Krótki objazd będzie po i jadę dalej w kierunku Krynicy.
W Stegnie.
Tam myślę, że jeszcze grubo ponad 20 mi zostało. Stegna. Świat prezentów, pamiątki, magnesiki, Stegna.
Oto pamiątki ze Stegny. Bransoletka z bursztynem prawdziwym i z muszelkami. Kupiłam sobie to w Stegnie. Bransoletki. Pamiątki ze Stegny, z Morza Bałtyckiego. Oto jest kubek Stegna, 20 zł. Pamiątka ze Stegny, z nadmorza Bałtyckiego, w Stegnie. Oto część druga pamiątki ze Stegny, to jest naszyjnik, wisior ze Stegny, 25 zł i pocztówka ze Stegny. Z bursztynami w środku. O, tu są bursztyny. Tu są bursztyny.
Żeby sobie magnesik kupić stąd. O Jezu. No i cyk, magnesik ze Stegny kupiony. Także tak prezentuje się Stegna i to jest chyba taka główna ulica tutaj. Jest jeszcze przed sezonem, więc ruch znikomy. Na pewno w sezonie jest Stegna oblegana.
Zobaczcie, żółty piasek. Żółty piaseczek. Plaża. Morze. Stegna. Niebo w gębie. Coś przepięknego.
A ja dojadę tam do tego kościółka i z powrotem odbiję sobie w lewo na tą ścieżkę, którą jechałem.
Historyczne miejsce związane z II wojną światową. Stos całopalny. Muzeum Stutthof w Sztutowie. A tu takie kamienie upamiętniające tych ludzi, którzy tu zostali spaleni. Wyjechałem na rowerówkę w Sztutowie. Kolejna taka mniejsza miejscowość. O nie, koniec ścieżki. To chyba oznacza tylko jedno, koniec Sztutowa. Się okazuje, że całkiem spore te Sztutowo. Kolejne domy, kolejne się budują i to takie naprawdę potężne te domy. Po lewej stronie jakiś kościół. Gdzie mam jechać? Po prostu. Krynica 15, a Piaski 25 km. Znajduję się na terenie Parku Krajobrazowego Mierzeja Wiślana. Po lewej stronie Bałtyk, po prawej Zalew Wiślany. I tak naprawdę morza to ja jeszcze dzisiaj nie widziałem. Wszystko przede mną. Gdzieś tam sobie skręcę później na jakąś plażę i się walnę na piachu. Krynica Morska 11 km. Dobry. No trzeba przyznać, że jest to bardzo atrakcyjne jechać taką mierzeją. Tak naprawdę mało który kraj na świecie ma coś takiego. A my mamy i Mierzeję Wiślaną, i Mierzeję Helską, który jednocześnie jest też półwyspem, a Mierzeja jest taka prawilna, bo kończy się z dwóch stron lądem. Okej, tyle tych mądrości, jadę dalej. A właśnie, bo zapomniałem też o tym, że czeka mnie przejazd przez przekop Mierzei Wiślanej. Przekop Mierzei Wiślanej. Tak wygląda.
Znajduję się w miejscu, gdzie jest przeprowadzana jedna z największych inwestycji w Polsce. O, tam widać Bałtyk, a tu jest przekop Mierzei do zalewu, który jest tam. Jak widać, tutaj jest jakaś zapora i tu jeszcze nie jest napełniony ten basen. Nieźle to wygląda. Masakra, ile to pracy tutaj musiało zostać wykonanej. Tak jak widać, praca cały czas na dużych obrotach. No po prostu masakra. Jaka trasa. Ja jestem w szoku. To jest najlepsze na całej R10. Bez żadnych wątpliwości. Szok. Ale czas. To jest po prostu coś pięknego. Ta plaża tutaj. A nad morzem mieli piwo z Lubelszczyzny. Browar Jagiełło bodajże jest robiony w Chełmie. Tak, Chełm Pokrówka. No, także dobrze to smakuje w tym miejscu. No i załatwione z noclegiem. Zmieniłem godzinę dojazdu na 15. Pani się zgodziła, bo akurat jest w domku, także idealnie. A na liczniku 57 km. Już blisko do Krynicy. Do noclegów u Bożenki. I teraz będzie dżingiel.
O Boże, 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 Bożenko.
Zameldowałem się już w Krynicy Morskiej. Taki pokoik. Trochę mały, ale ważne, że jest. Pani mówiła, że nie bierze na jedną noc, bo to się nie kalkuluje, także miałem farta. Jest tu jeszcze łazienka z prysznicem. Także wszystko, co potrzeba, jest. Można chwilkę odpocząć i zbieram się do Piasków. O, a tutaj po prawej stronie kaczuszki się opalają. No słoneczko wyszło, to już można.
Tutaj już się sezon powoli zaczyna. Przedostatni dzień maja. No trzeba to będzie coś zeżreć na kolację. Wielbłądzi Garb. To jakiś punkt widokowy. Ciekawe, czy da się wejść tutaj z rowerem. Spróbuję. O kurde, puls 200. Żeby wnosić rower po schodach, żeby zaliczyć Wielbłądziego Garba. Grubo. Dobra. Dobra. Dzień dobry. Tak wygląda droga na koniec Polski, do miejscowości Piaski. Wejście na plażę przed miejscowością Piaski. A tu już są takie piaski, że się zakopuje całkiem. Ani jednego plażowicza nie widać. A tam, o, tam jadę w stronę obwodu kaliningradzkiego. No nie ma to jak sobie nieświadomie zjechać na plażę dla nudystów. Na szczęście nikogo tam nie było. Albo niestety. To już jak kto woli.
Zrób mi jeszcze jedno zdjęcie tak solo, wiesz?
No jest tu człowiek już na granicy z ruskimi. Tutaj jest jeszcze bezpiecznie, bo tu jest taka strefa. O kurde, tu jaka plansza.
Konkretna. Do Gdańska 75. No to ładnie dzisiaj zrobiłem. Krynica 17. Tam, a po lewej 11,7. No ciekawe. Dobra, ja idę tutaj. Piaski. I to chyba trzeba będzie iść, bo pod górę i po piachu. Ach, Piaski. Jadę do restauracji na kolację. Trzeba coś zeżreć i wypić jakieś piwo rzemieślnicze, bo tutaj jest jakiś browar kraftowy Four Winds, czyli cztery wiatry. Browar Four Winds. Piaska. Piwo lager i pszeniczne. Piwo z browaru Four Winds spróbowane. Nawet takie jak na lagera i pszeniczne niezłe. Takie bym powiedział orzeźwiające. Bardzo dobre na lato. Jestem teraz między Piaskami a Krynicą Morską. Do Krynicy Morskiej mam jeszcze koło dyszki, żeby wrócić. No i tam będę chciał sobie zjeść jakąś kolację. Później ewentualnie jeszcze jakieś zakupy drobne. No i taki jest plan na dzisiejszy wieczór. Sarna stanęła na drodze jak wryta. Informacja turystyczna.
No, wracam właśnie z karczmy krynickiej. Zjadłem sobie placek po cygańsku, bardzo duża porcja i bardzo smaczny był. Do tego kupiłem sobie kolę, bo potrzebowałem po prostu energii, a ona mnie postawiła na nogi, także jest super. Idę teraz do hotelu. No a dzisiaj mam zamiar się w końcu wyspać, bo nie muszę się wcześniej aż tak zbierać. Mam jutro tramwaj wodny o 10:15 do Tolkmicka, więc wystarczy, że sobie wstanę gdzieś tak 8:30, po 9:00 sobie wyjadę, tak na luzie już. Także fajnie. Pozdrawiam.